Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Tu Elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z drugiej części Smurfów. Zielony więzień kamienia. Ej, nie, no, ej, ja zawsze przekręcam. Ej, nie, specjalnie. Mój mózg tak pracuje. Więzień Zielonego Kamienia, z tego co mi się wydaje. Ej, mówiłam ostatnio, ej, zakręciłam się ostatnie dłuższy odcinek, nie dwudziestu paru, trzydziestu pięciu. Jak standardowe moje normalne odcinki innych serii. Wow, dziękuję. Nie ma za co. <laughs> Chyba do kogo daj do siebie. I mówiłam wam, że pokażę wam te, te moje kl- klasery. No powiedzmy, bo to są klasery, nie mówię te inne. Mami. Kochanie, bo ja nie trafię. Kuźwa, ja nie trafię. Uhu. Trafiłam. Jakimś cudem. Oj, tam to nie trafię. I tak jak mówię, po, mówiłam wam o tym klaserach tych z, film, z filmami, że mam tego trochę. Zaraz tylko ten, zaraz ten, tylko, tylko tu sobie ogarnę ten. A, nie, to u góry. Ej, jak u góry? Przecież tam nie, nie zdążyłabym. Aha, tam mogłam skoczyć. A mniejsza z tym będziemy mieć... I tak nie mam stu procent, no, no powiedzmy. No więc, ej, jest tego trochę, tych klaserów. Ała. Czym się mikrofon nie odpiął. Uhu, haha. No mi to tak... Aha, no tak, no bo przecież... Ostatnio żeś wyciągała. Ostatnio. Ej, w listopadzie w zeszłym miesiącu. Ej, miesiąc! Hurra! Miesiąc mija. Sprawdzę sobie, czy się... Nie, działa mi. Audio też mam, bo czasem wyjdzie, że... Ej, nie, dobra, działa. Yy, więc ja sobie to zrobię na podglądzie, nie będziecie mieć dźwięku nic z niczego, tylko dźwięk yy, z mikrofonu. Yy, jest tego tak. Klaser numer jeden, ej, wiem, że to ten. Numer jeden. Są same, ej, same filmy. W jednym mam gry. Tak, żem patrzyła. I tu same, ej, tego jest tyle. Ej, tu są same filmy, ale tylko dlatego są w takiej formie, ja wiem, kolekcjonerzy filmów zaraz będą się mnie... Yy, jedzą mnie po prostu, bo ej, tak się nie kolekcjonuje filmów. Ale to są takie, wiecie... Yy, no. Yy, z gazet. Czasem z tatą żeśmy kupowali takie właśnie w kopertówkach, czasem były w jakiejś gazecie. Yy, I, i ten. Tu kolejny jest. Mam dwa takie z niebieskim tym. No i tu są, no, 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 no takie. Tu akurat puste jest, bo tu też miałam puste, ale...
Ale, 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 no. Więc drugi, ej, nie będę wszystkich otwierać, bo nie ma sensu. Tu jest to samo, y, drugi, tak jak mówię, to jest drugi, to jest inny klaser. Y, no i też, też pokazuję, żeby nie było. Jeden jest ten duży, co mówiłam, że jest jeden taki duży klaser, oj, oj. On, oj jest, Boże, jakbym rzuciła komuś, ej, to bym, ej, skrzywdziła kogoś. Ten klaser jest, ej, popatrzcie, jaki gruby. Więc ej. I też, o Boże, jak ja go otworzę, to ej, ała, ała. To, o, o, właśnie. I to tak mówię, to są wszystkie gazetówki i bo te filmy, które mam, nawet ciężko. Te filmy, co mam na półkach, to są spoko, one są pudełkowe, więc okej, tych bym nie, ej, w życiu, w życiu Warszawy bym nie, nie wyciągła z tych pudełek, zgupiać, zgupieć nie zgupiałam, a to są takie, tak jak mówię, te kopertowe, co one, one mi się tak ustawiały, że o Jezu, tyle to zajmowało, a tak to jest w pojemniczku, znaczy w klaserze, a to są gry, takie, które, ej, luzem też były właśnie w tym, yy, w tym, w kopertowych takich gdzieś tam, nie wiem, kliki, nie kliki, yy, takie, no kliki tu, o, Kangurek K O, tu mam pierwszą część, akurat trafiłaś. I tu są, tu są, ej, gry. O, więc ej, ten klaser powinien, no bo nie, tu są chyba też filmy z tyłu. Więc ej, za dużo tego mam. Ech, teraz to nie zamknę. Więc ej, cztery, dwa duże i trzy takie małe klasery filmów gier. Znaczy tak jak mówię, ten jeden jest, tylko parę gier tam. Powiedzmy parę gier. A tak to są filmy. A tak jak mówię, i te spółki to są te spółki. A te są... Bo ostatnio żeśmy... Kiedy w lipcu to było w tym roku, żeśmy robili porządki. No i musiałam się pozbyć, bo jednak dużo to zajmuje te kopertowe, te zwykłe, te takie, no, papierowe. A tak to jest w boksie, to jest dobra. Na razie sto lat czystka. Po co ja to robię? Nie skorzę. Ała, ała. Ała, to boli. Ziemnia... Ziemniaczku. Więc ej, jest tego. Muszę sobie... Ej, gdzieś mi migła lista, miałam gdzieś, nie wiem gdzie na telefonie widziałam listę tych, tych filmów, tych co chciałabym obejrzeć. Książki nie przyniosłam, bo jest na dole. <laughs> Koło półki z filmami dosłownie.
Mówiłam, że, ej, mówiłam, że pokażę, więc pokazałam, żeby nie było.
Look out! I'm being attacked!
O, marchewką się... O, wegetarianin się znalazł. Marchewką się, drugi też. Zainteresowali się, kurde, smacznego. Coś jeszcze? Więc ej, no. Moje ho, ho, hobby.
Okay, let's do
No każdy ma takie, jakie ma, no nie? Ktoś zbiera gry i tak dalej. Konsole. Tatuaże. <laughs> Też, tylko tak na razie, wiecie. Że jestem w kropce, bo ej, jedna rzecz pisze się tak, a inaczej piszą.
Hey, do wagons move?
No. Tak różnie piszą. Tak nie wiem, co ja mam użyć, żeby potem błędu nie zrobić jakiegoś i... Nie, bo to jest tylko...
Ooh, great. I can go this way.
E, widzę, że mam przyciągnąć wózek. Mm, gdzie jest coś do przyciągania? Gdzie jest pnącze? Właśnie nie widzę pnącza, są jedynie te do odpychania. Chyba że to trzeba popchać w tamtą stronę, no nie gdzieś. O, i zjedzie to? Czy nie? Ej, powiedziałabym, że to można przyciągnąć tam, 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 ale chyba nie ma sensu najwyraźniej, więc... Tak mówię, gdzieś widziałam taką fajną, zgrabną listę, bo tak jak mówię, nie chcę po tej książce pisać. Tylko nie wiem właśnie, gdzie to widziałam. Gdzieś na internecie, no wiadomo, ale... Geronimo! No nie, bo my potrzebujemy miodka. Potrzebujemy... O, ej, ej, przecież <gasps> naciskam, Boziu drogi! No najlepiej to trafić, jak są dwie te. O, właśnie.
Shoo!
Ciekawe, czy ja zdążę. Nie, nie zdążę. <laughs> Nie no, spokojnie. Ała, ała. <laughs> Ała, ała, prawie. <laughs> No więc, ej, jest pomysł. Patrzyłam jeszcze dzisiaj na tego Plexa.
I tak patrzę, ej, no sporo mają takich, takich faktycznie takich starszych filmów, gdzie ja bym nawet nie wiedziała, gdzie szukać na przykład do tej listy, powiedzmy do listy, bo i tak ten, ten... Tylko tak, mm, coś mi się zdaje, że te filmy niektóre mogą być takiej średniej jakości, czyli takie... Ej, włączę i tak, o nie. <laughs> Wydawało się, że będzie to bardziej interesujące, a tu, ej, nie. Ej, śmiałam się też ostatnio, ej, kiedy ostatnio? U mnie wczoraj, u was to było yy, parę dni temu, z dwa dni temu, powiedzmy. To tak się śmiałam, że bo się rozmarzyłam, ej, aktorów, na których lubię popatrzeć sobie, jeśli chodzi o film. No bo mam, ej, każdy ma jakichś tam ulubionych aktorów, no nie, to jest standard, no. I tak patrzę i dobra, tam miałam, nie wiem, ile osób tam mniej więcej po, po, polubia, powiedzmy, ej, nazwijmy to tak. I tak chyba z czternaście, z piętnaście, a potem jak siadłam i tak, ej nie, ale brakuje mi jeszcze kogoś, ej, brakuje mi tej osoby, brakuje mi tej osoby, no bo to, to ej, dawno to robiłam, tam aktualizowałam tą listę. I tak, nie, ej, tego by trzeba dodać, bo tego też lubię, tego lubię, tamtego lubię. I tak, nie, i kuźwa, skończyło się, że ja mam taką długą listę, że ej, Jezus Maria, po prostu, dosłownie. Mogę wam wrzucić, jak chcecie. Kawskich, ej, na kogo Oliwkę lubię popatrzeć, jak oglądam film. Ej, lista jest długa. Wyszło, nie wiem, siedemdziesiąt osób czy coś. O Jezu. A i tak jeszcze. Ej, nie, bo ja była taka opcja, bo tak przeglądałam po filmach, no nie, i tak patrzyłam tych obejrzanych moich i tak, ej, dobra, ej, a, no dobra, tak, tak, tego pana też by trzeba dodać, ej, tego pana też trzeba by dodać, tego pana też, i tak, ej, ile tego jeszcze, ej, nie, no tam i tak to nie są wszystkie osoby. I tak w pewnym momencie stwierdzić, ej, nie, koniec, nie, bo ja jeszcze, kuźwa, ej, za dużo tego będzie i tak, nie, zamykam stronę, idę se. <laughs> Dosłownie było, bo tak, a, to się zrobi. Ej, naprawdę, dosłownie, ej. Filmy z tymi aktorami, ej, polecam. I tak mówię, i tak to nie są wszyscy, i tak to nie są wszyscy, bo Jezus Maria. Ech, pięknie, no nie? A, oni, one, oni się z robaczki robią. Ała, ała, ała. O, pięknie, no pięknie, no jasne, oczywiście.
Look out! I'm being attacked!
No co ty nie powiesz? Motylek. Ćma. Czym się rozmarzyła wczoraj. I... I wyszedł długi odcinek. <laughs> A i tak to się kończy.
Oh, is it over already?
Zawsze. Zawsze się tak kończy. Ja się rozmarzy, ro-, rozmarzy i,
Great! No more crystals.
i, i, no. I robią się długie odcinki. <laughs> Życie? O Jezu, oglądaliśmy drugą część tego. Ostatnio wam mówiłam, że taką śmieszną. Powiedzmy, ej, śmieszną.
Ooh, great. I can go this way.
No, komedię romantyczną na święta, no nie? Ostatnio, że mówiłam, nie wiem, dwa odcinki, trzy może temu. I tak ten. Ej, to ma drugą. No wiedziałam, że to ma drugą część. No to tak patrzę i szukamy tego wczoraj na Netflixie i tak. Ale to jeszcze ma trzecią część. Jezus Maryja. Ej, dosłownie, to ma jeszcze trzecią część. Dziękuję. Boże drogi. Już ta druga była taka... Ej, kombinowanie. Nie chcę wiedzieć, co wymyślili w trzeciej. Znaczy, będę musiała się dowiedzieć, ale nie wiem, czy dzisiaj zdzierżę. <laughs> Dzisiaj, u mnie w piątek. U was, nie wiem, sobota bodajże. Powiedzmy, że sobota. Ej, nie! Nie zdążyłam. To musimy teraz. Kochanie, winda na dół. Tam coś ukrytego, tajemniczego tam jest, ale... Tam też nigdzie nic nie widzę. No nie, no trzecia część. O, ale nie, będziemy dzisiaj też ej, świąteczny film. Taki jeden dodali chyba dzisiaj. No tak, dzisiaj jest piątek. Oni często do Netflixa dodają w piątek. Dla ciekawskich, jak chcą wiedzieć, na przykład, nie wiem, ktoś jest powiedzmy ciekawy i, i chce wiedzieć, znaczy co jakiś czas, no nie, dodają tam, ale często dużo w piątek dodają do Netflixa rzeczy. Więc dodali
Wow, that's cool.
jakąś taką komedię, taką w stylu, że ej, cała rodzina się zmieniła ciałami. Ej, uwielbiam... Zakrę... Zakręcony piątek to był? Chyba jakoś tak, zakręcony. Ej, uwielbiam tę komedię. Ej, mogłabym, co, co, może nie codziennie, bo bym przesadziła. Ale wiecie, raz w roku mogłabym obejrzeć yy, zakręcony... Ej, uwielbiam, tak mówię. Yy, Lindsay Lo- Ej, Lindsay Lohan tam gra, o Jezus. Ale to mniejsza z tym, jeszcze była dziewczęca. Ej, to sens.
Ej, ej, Jamie Lee Curtis, uwielbiam ej tą aktorkę, więc no ej. Ona jest zajebista. Ała, ała.
Shoo!
Więc ej. Świetna komedia, jak ktoś nie oglądał oczywiście. Pewnie wrzucę wam zdjęcia, bo ostatnio żem się na, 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 na zdjęciowała w poprzednim odcinku trochę, tak, żeby wam wytłumaczyć o te, te tych wydawców, tych, tych, tych filmów, to, to też bym chciała obejrzeć i też tak patrzyłam, tak jak mówię, akurat yy, na tych wydawców Arrowa,
Mm.
Criterion, o, Criterion Collection. O. Ostatnio, wczoraj na streamie, żebym nie, po, nie potrafiła powiedzieć. <laughs> No i też ten. Ej, ej, dobrze. Mam nadzieję, że jakościowo te filmy są w miarę. Jak siądę i zaczniemy też oglądać, bo będę sobie mieszać te, z tej listy tysiąc, tysiąc jeden, chociaż tam co rok... Znaczy nie, ostatnio dawno nie było ten. Ostatnia chyba wersja tej książki, bo to w formie książki jest. dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest. Ostatnie chyba wydanie, z tego co mi się wydaje. Więc będę sobie mieszać. A, a Arrow, ej, bo mi się też pomyliło, bo ja mówiłam, że któryś ten dużo horrorów yy, ma w swoim asortymencie. No, Arrow.
And hop, yee hop, yee hop,
Arrow ma trochę tych horrorów. Takich, których tak patrzę. Co to kuźwa? Ej, pierwszy na oczy widzę i, i słyszę. Ej, no chyba, no nie. Nie można znać wszystkich filmów świata, no ej, no. Czy chciałabym mieć taką umiejętność?
yee hop.
Nie, nie chciałabym. Frajda zna ze znalezienia, wiecie, jakiegoś... O Jezus Maria, nowego filmu to jest ten...
Ah!
I tak, a może to będzie dobre, a może to będzie dobre.
Ah! I need to hang on tight!
Nie, to raczej jest opcja, tu nic nie zrobię. To się ten samo, samo się jedzie. Plus te filmy wszystkie, niektórych z tych sklaserów nie widziałam jeszcze, no, przyznaję się bez bicia, no, no. Tak wszystkich nie obejrzę i tak wszystkich nie obejrzę i tak wszystkich w życiu nie obejrzę filmów. Ej, to jest pewne jak nic. I będą oglądać za mnie. Nie no, one będą swoje. Ej, ej, będą mieć listę. Ej, tego nie oglądajcie, szerokim łukiem omijajcie. <laughs> Nie marnujcie czasu.
Yep.
Op. Tak, no bo tu potrzebuję przy, przyciągnąć. O! Po co? Na co? Jakieś przejście? A, dobra, ej. Wiem, że tędy nie przejdę, więc takie moje zdziwienie temu. Już jest ten? Już pewnie jest. Ej, wyszła ostatnio też... Ej, ja mam tak czasem jak... Tylko nie zawsze są gry do danej anime. Yy, akurat tu Jezu wyszła ostatnio ten... Trzy dni temu. Gra mobilna.
Ooh, it's magic.
Ja wiem, ej, tam jest kup, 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 kup.
It's all gone.
Ej, dosłownie kup, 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 jak chcesz ten... Yy, coś zrobić. Niestety. Doskoczę. Ej, powinnam dać radę doskoczyć. Jak to zrobili, że to się da? Da radę doskoczyć. I wyszła yy, animka yy, pod tytułem... Animka, Boże. Nie animka, tylko ten... Yy, gra yy, na komórki. Yy, Black Clover. Ej, cieszę się jak głupie dziecko. I tak mówię, tam, ja wiem, że tam jest... Rzeczy są płatne niektóre i, i no. I kup, kup, kup. No ale ej, i tak sobie pogram chwilę, i tak sobie pogram chwilę, bo ej, dobrze mi się ogląda anime i ej, pogram sobie <laughs> chwilę i skrót. I tyle. Ja wiem, że ej, pieniążki, pieniążki, ja chcesz coś, fajne postacie sobie odblokować. Ile? Czy faktycznie wszystkie? Czy jeszcze coś zobaczę, coś, czego nie mam jakiejś postaci? I takie nastawione to jest tam, wiecie, ej, dużo rzeczy do robienia. Spędzaj dużo czasu. Czyli będę po sto razy dziennie ładować. A, nieważne, ej, no nie. Na mapie i tam. To jest bardziej taka... Póki co yy, wszystko jest to, co w animce było. Znaczy, tak daleko nie zaszłam jeszcze. Ale póki co jest wszystko kropka w kropkę i te filmiki. Graficznie ładnie to wygląda też. To jest ponoć na Unreal Engine, więc no ej, ładnie przenieśli filmiki i wszystko, więc wow.
Ooh, it's magic. It's all gone.
Ładnie, ej, i ładnie działa też to na telefonie, który mój nie jest jakimś takim zawypaśnym telefonem, jakimś, nie wiem, gamingowym, czy jakimś takim flagowcem, powiedzmy. Ale ej, dobrze działa, dobrze ten...
Aha, miałam też ten, bo także... Eliska kiedy nie... Ej, dosłownie, ej, teksty pod tytułem Eliska kiedy nie śpi. Znowu. Dosłownie. I miałam popatrzeć sobie w nocy, ale z czym chyba zasnęła. <laughs> Nad tatuażem. Ej, Black Clover muszę popatrzeć, czy jakieś, jakieś fajne,
Where did it go?
fajne pomysły ktoś, albo coś swojego zrobić. Czy jest coś fajnego. Aha, ostatnio się zastanawiałam. <laughs> Nad inną anim, anim, animką zastanawiałam się.
Ah! Who's that? I'm going to ask for the way.
Krysztopucha! Kry, Kryś, Kryś, Kryśka. Kry, Kryśkowa ropucha. O Jezus, ale pięknie. Ej, już boss, czyli kończymy... Kończymy ten. O, kochanie, nie tak blisko! Co to za...
Ow.
Ej, namiętna miłość, ej, ja nie...
Ah!
Ale jak ja doskoczę tam do tamtych innych platform? Powinno się dać... Skoczyć, no właśnie. Idź ty ropucho jedna, kurde! Nie, ej, gołębie gruchają. Żaby kumkają. <laughs> Ej, dosłownie. Rebet, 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 kum, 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 kum. Przynajmniej ty nie masz... Czego? Nie, mam na myśli tego. Yy, że masz, ej, cały czas czuły punkt na wierzchu. O, to mam na myśli. Mogę pójść do ciebie do jutra, a już skończę. Ła, tak blisko. Jezus, namiętna miłość, to dosłownie. Nie pluj tyle, kochanie, naprawdę. Dawno się mnie śmiał, bo jak mnie te zęby bolały z jednej, z drugiej strony, ej, to żebym się budziła.
Ow.
Dziecko się śliniło. Dosłownie, kuźwa, wiem, brzmi to magicznie, ej, tragicznie. Jak się kuźwa ze mnie śmiał. Hi, hi, ha, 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 hi, hi, ha, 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 kuźwa, pięknie. Ej, odejdź. Ej, ty, ty. Wow, ja ledwo żyję.
I'm deflating.
No widzę, że ty ledwo żyjesz.
No dam radę, spoko, żabka kum kum. Ropuszko, o, ropuszko, kalafiorku tym... Ja pierdzie, ej, śmiałam się. Nigdy bym do nikogo tak nie powiedziała, kalafiorku tym mój. Bakłażaniku tym, jasne, kuźwa mać. Żegnam cię. Ropuszko, ropuszko, ty moja! Jasne. Jasne, Eliska. I twoje pomysły. Oj. Ile w ogóle jest minut? Tak odcinka, tak znowu, żebym się rozgadała na temat wszystkiego i wyjdzie, ej, czterdziestominutowy odcinek. Ej, nie, dwudziestopięć, czyli tak jeszcze przejdziemy do następnej lokacji, czyli powrotu chyba, no nie? Bo tak mniej więcej dwie lokacje są na postać, czyli jesteśmy w połowie gry? Można by powiedzieć?
Great! No more crystals.
Nie ma kryształków, a gdzie jest sio... siolas? To... Kuźwa, kto wpadł na sto lat? O, sto lat, ej, dosłownie, już mówiłam to.
Phew!
sto lat. Więc były jakieś prace na serwerze tej gry dzisiaj, w piątek. Ludzie narzekają. Ej, nie, a dlaczego?
Shoo!
Znaczy, z jednej strony dobrze, bo chociaż ta gra dużo chyba nie zajmowała. Ej, nie wiem. Wydaje mi się. Albo nie. Dużo to nie zajmowało jakoś. Musiałabym sprawdzić. Najwięcej to mi zajmuje yy, moja gra, którą gram. Oj, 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 codziennie już od... Nie no, paru lat nie, ale tak z, od kwietnia chyba gram w tą grę. To faktycznie sporo. To ona będzie dużo zajmować mi, bo tam, ej, co, często update'y i teraz jest ten... Jeszcze nie koniec? O. Ścieżką fajnie pod wiatr.
Hey.
Ona na pewno sporo, ona na pewno na milion procent sporo zajmuje. A co jest tamtą stroną? Dobra, wiecie co, w takim razie skończymy sobie tu odcinek. W następnym pójdziemy dalej. Wieje wiatr, ej, muszę gdzieś stanąć. Mogę pożegnać się, dziękuję. Może być i tak, nie obrażę się. Dobrze, no nic. Dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakichś stronkach było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my jutro słyszymy się, czyli ym, w niedzielę, no bo wydaje mi się, że w sobotę, na sobotę, bo na piątek jest dzisiaj piątek, mam przesłane, zrenderowane, więc sobota, jutro niedziela.
I'm going to blow away!
No więc jutro słyszymy się w kolejnym odcinku z drugiej części Smurfów. Dzięki. Cześć.